E, Cześć, jestem L G H T jeden, a witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, tym razem e, znowu z RoWizard. E, dobra, e, to dzisiaj e, omówimy sobie wszyściuteńkie zaklęcia, e, które są w tej grze. E, dwóch zaklęć nie mam, bo one nie są do zdobycia e, już. E, Były do zdobycia kiedyś, ale już nie są niestety, więc e, nie pokażę ich dzisiaj. E, No chyba że uda mi się znaleźć jakiś filmik z tych zaklęć, e, to wtedy wam dokleję w montażu. E, No to tak, polecimy sobie w jakieś bezpieczne miejsce. E, Myślę, że bezpieczne miejsce spokojnie możemy sobie przetestować em, te zaklęcia. E, Ha, ha, ha. Gdzie możemy sobie przetestować? Mm, Możemy sobie chyba przetestować. Ehm, No tutaj sobie przetestujemy wszyściuteńkie zaklęcia, albo nie. Tutaj. O, tutaj będzie idealne miejsce. E, pięknie. I e, tak, przetestujemy sobie wszystkie zaklęcia, które są w RoWizard, oprócz tych dwóch, których się nie da już zdobyć. E, no to tak. E, pierwsze zaklęcie, które na początku mają wszyscy, e, bez wyjątku, e, czyli s- e, Stupefy, czyli też Drętwota, e, w tłumaczeniu oczywiście na polski. E, to jest podstawowe, je- no, podstawowe zaklęcie, jedno z podstawowych i ono po prostu tak strzela i e, zadaje no dosyć duże obrażenie jak na pierwsze zaklęcie. Mm, Diffindo. E, to jest e, zaklęcie, które wysyła takie jakby ostrza. E, bardzo dobrze zrobione zaklęcie w ogóle. E, Diffindo, e, Diffindo to zaklęcie, które potrafi przeciąć e, pajęczyny e, i e, w sumie tylko tyle. Dosyć zadaje duże obrażenia, podobne do Drętwoty. E, Następnym zaklęciem jest e, f, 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 ja zawsze na to mówię Fraligac, ale Full... Fulguritis. Przepraszam, że tego nie umiem przeczytać, ale będziemy na to mówić piorunki. No to tak, zaklęcie e, e, piorunkowe e, to jest bardzo potężne zaklęcie, e, które wysyła z różdżki e, energię piorunów. E, możecie, musicie wtedy, jak wybierzecie to zaklęcie, trzeba przytrzymać lewy przycisk myszy i wtedy nakierowujecie na przeciwnika. E, bardzo potężne zaklęcie, jak dobrze wycelujecie, to zaklęcie potrafi e, zabić na jeden raz. E, Confringo. No hej, ziomuś. E, Confringo. Dzięki, po prostu dziękuję. Naprawdę dziękuję. Eee, nie lubię takich ludzi i to bardzo. Zawsze przeszkadzają w odcinkach, jak tylko nagrywam. Tacy właśnie ludzie, więc e, widzimy się po cięciu. Muszę sobie zapamiętać Confringo. E, dobra, jesteśmy e, z góry, przepraszam znowu za te papugi, ale ja normalnie nie wytrzymuję. E, jesteśmy w mojej tajnej bazie, mam nadzieję, że nikt mnie tu nie znajdzie. E, I e, w następnym odcinku ogólnie będzie e, wszystkie zaklęcia, gdzie są i w ogóle. No to następne zaklęcie Confringo. Confringo to jest zaklęcie takie, które potrafi rozburzyć ścianę z, z kamienia i ogólnie potrafi rozwalać i bardzo potężne zaklęcie ogólnie. Kolejne zaklęcie to jest Bablio. Z waszej różdżki wysyła bąbelki, które odwalają przeciwnika na, na dosyć dużą odległość. No nie jest zbyt potężne, ale yy, no fajne. Kolejne zaklęcie to jest Aqua Karkirim, czy jak to się tam mówi. <clears throat> I e, to zaklęcie wysyła e, bańkę z wody, która więzi przeciwnika i go dusi. No, też dosyć mocne zaklęcie, bo wtedy jak na przykład e, zrobicie to zaklęcie, możecie szybko przełączyć na e, piorunki i e, już nieźle poturbować przeciwnika. E, kolejne zaklęcie, czyli Vakus. Vakus to jest e, zaklęcie czarnej dziury, która e, przy jakby Dajecie to i to yy, wsysa innych yy, graczy, nawet was, jak jesteście blisko tej czarnej dziury. Więc bardzo fajne zaklęcie działające mniej więcej jak e, Aqua Kirkirim, czy jak to się tam mówi. E, Fiend Fire. No, moje chyba pierwsze, moje ulubione zaklęcie, e, albo drugie. Czekajcie. Tak, drugie moje ulubione <laughs> zaklęcie, ale y, no. Wysyła z waszej różdżki ognistego, piekielnego smoka, który jest nakierowany, y, musicie go nakierować myszką. No, bardzo, bardzo potężne zaklęcie. E, Galcia Maxima, e, czyli e, jeśli się nie mylę, e, to, to robi e, lód, który e, odrzuca przeciwników. Już wam pokażę. Tylko musi, o, widzicie, lód i on tak odrzuca przeciwników i dosyć zadaje duże obrażenia. E, no, oby nikt mnie nie znalazł tutaj. Bo ostatnio właśnie, yy, znaczy przed chwilą jeszcze taki gościu mnie gonił i przeszkadzał w odcinku. E, zabiłem go i yy, przyszedłem tutaj. E, je teraz Rictusempra. E, ta, to zaklęcie jest dosyć dziwne, e, bo nie zadaje damage'a. Nie, nic nie robi. Jakby właściciel o nim zapomniał. E, w tej grze nic nie robi, ale normalnie to odrzuca i zadaje dosyć, zadawałoby bardzo duży damage. E, Okej. Okay. Kolejne zaklęcie, czyli Luminous. E, tworzy jakby taką e, bańkę, e, taką jakby energię, która strzela e, jakimiś, jakąś energią wszędzie. Widzicie? Taka kulka, która strzela wszędzie wszystkim. E, I tak dalej. Dobra, kolejne zaklęcie, czyli Gladio. Gladio robi z waszej różdżki prawdziwy miecz. E, czyli już wam pokazuję. Fajny mieczyk taki. E, kolejne zaklęcie, czyli o, już w defense. Expelliarmus. Expelliarmus, jak Expelliarmus odrzuca różdżkę wroga. E, następne zaklęcie Episkey e, ulecza e, namierzony cel.
Eee, Glacius. Glacius zamraża. Widzicie, ścianę zamraża na przykład, podłogę, sufit, wszystko. Nawet gracza może, możecie zamrozić. Patrzcie. Tylko musicie odbić właśnie od tej ściany. Patrzcie, bo to jest taki myk. E, Jak zrobicie Glacius, na przykład w tą ścianę, to możecie odbijać w siebie własne zaklęcia. To jest mega fajne. I możecie nawet odbić chyba Glacius. O, widzicie? I zamrażacie. Niestety nie mam testera tych zaklęć. Czyli nie mogę na nikim testować tych zaklęć, bo nikogo nie ma. Dobra, Ventus, czyli robi takie tornado, które wsysa innych graczy. Mega fajne zaklęcie. Eee, Protego chroni was przed zaklęciami wrogów, ale na bardzo krótki czas. Eee, kolejne zaklęcie, Expecto Patronum. Eee, potem przetestujemy to zaklęcie jeszcze w lesie, w zakazanym lesie, i ono jest właśnie na dementory. Jak was dementor chce zabić, to wtedy Expecto Patronum i już go nie ma. Kolejnym zaklęciem jest Gaia Murum. Tworzy mur z ziemi albo z drewna, nie wiem co to jest, i którego się w ogóle nie da zniszczyć. Mega fajny, mega fajny myk. Eee, kolejne zaklęcie Immobilus. Eee, no tak, e, jakby... E, czekajcie, zrobimy sobie najpierw Glacius, a potem Immobilus. Glacius e, i Immobilus, już wam pokazuję. Zamraża was po prostu w miejscu. Zamienia was lód i, w lód i zamraża was e, w miejscu. Fajne zaklęcie, jak chcecie kogoś zamrozić. Fumos tworzy dym na bardzo, no dosyć małą przestrzeń, ale i tak. O, żeby nikt mnie tu nie znalazł. No, tworzy dym. Protego elektryka. Ja tego bardzo, bardzo często używam. To jest moje jedno z ulubionych zaklęć, bo chroni na duży e, okres czasu i jeszcze jak ktoś do was podejdzie, yy, po prostu go bijecie tym zaklęciem, więc bardzo, bardzo fajne zaklęcie jak według mnie. O wiele dłuższe e, działaniem niż, E, niż, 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 niż. E, Protego normalne. E, Expungo sobie przetestujemy na sam koniec przy runach. E, teraz Curse. E, wejdziemy sobie tu. Curse. E, Levicorpus. E, już wam pokażę. Glacius i e, Levicorpus. E, zaklęcie podnoszące po prostu do góry. Możecie porazić komuś wtedy, porazić kogoś piorunkami, bo się po prostu nie może ruszać. Um, Confundo już wam też pokazuję, um, co to jest. Confundo, e, sami chodzicie. Ja, ja w ogóle nie ruszam myszki ani klawiatury, bo normalnie się nie da siąść, a ja siadam i w ogóle gdzieś w ogóle idę. E, no tak. E, fajne zaklęcie, jak chcecie e, z kogoś pożartować. E, Sectum Sempra już wam pokazuję, Glacius jak zwykle i Sectum Sempra. E, ciacha was nożami. Dosyć niskie obrażenia, bo gdzieś jedna czwarta całego życia, ale i tak e, zatrzymuje gracza w miejscu, więc możecie też piorunkami porazić. Contandeo, jak, e, jak kogoś złapiecie Contandeo, to jak wy dostaniecie obrażenia, to on też dostanie. Eee, Geminio po prostu robi waszego, wasze klony. Ej, na nich w sumie mogłem testować te zaklęcia. Eee, no to Legilimens, moje ulubione zaklęcie number one. Eee, robi was w taki... Już na początku odcinka w sumie widzieliście em, działanie tego e, zaklęcia, bo e, ten ziomuś e, ze Slytherinu mi je zrobił i po prostu zamyka was w waszym koszmarze i po prostu e, nie możecie, jak nie przejdziecie tego parkuru, to po prostu giniecie. Um, dobra, zrobimy jeszcze raz Geminio. Gemino. Gemino. I jeszcze jednego wam zaklęcia nie pokazałem. E, czyli tego. Taran... Nie każcie mi tego czytać. E, po prostu tańczycie. No, fajne zaklęcie, bardzo fajne. E, ja je bardzo też lubię. E, No. Alohomora otwiera zamknięte drzwi. Wingardium Leviosa, y, możecie podnosić na przykład miotłę albo inne rzeczy. Accio, y, no po prostu możecie przyzwać obiekt jakiś do siebie. Depulso, y, od, serio klonie, odpycha y, graczy na dosyć dużą odległość. Y, Hastio, y, przez to możecie o wiele szybciej chodzić. Jak widzicie, taki speed e, niezły. E, e, Colloportus, e, możecie zamykać drzwi. E, teraz Utility Extendio. E, super. E, podbija was do góry. Extendio. E, Homenum Revelio. E, po prostu pokazuje lokalizację wszyściuteńkich graczy na serwerze. Bardzo fajne i przydatne zaklęcie, jak nie chcecie, żeby ktoś was nakrył na tym, że jesteście gdzieś w tajnej bazie. Artemio, yy, jak Extendio, tylko że w przód. No. Takie fajne zaklęcie, jak chcecie uciec szybko. Lumos to każdy zna. Takie, takie małe światełeczko. E, już wam od razu pokażę, pokażę Nox, czyli zgaszenie Lumos. E, Lumos Maxima, czyli robienie gigantycznego światła, które będzie was może raziło. Mnie razi, bo mam dosyć... Yy, o, tego zaklęcia nie mam i nie wiem, jakie to jest zaklęcie, więc jego wam nie dokleję. Tego zaklęcia wam nie dokleję, bo nie wiem, jakie to jest zaklęcie. Wiem, jakie to jest zaklęcie i to wam dokleję jeszcze w montażu, ale tamtego nie. Periculum wypuszcza po prostu fajerwerkę. Fajne zaklęcie bardzo. Lubię to zaklęcie. Runes, czyli Encancium Bombardo, czyli robi taką runę, na którą jak staniecie, to po prostu wybuchacie. Dosyć dużo obrażenia, bo jedna czwarta, tak jak Sectum Sempra. E, I fajne. Encansum Levo e, podbija was po prostu do góry. <laughs> Ej, co się tu stało? Extendio. Utknęliśmy w podłodze. No. E, dobra, Extendio.
O, okej. Jesteśmy pod mapą. Dzień dobry. <laughs> O nie. Dobra, no to sobie wejdziemy tu. E, od razu sobie Artemio użyjemy. Ja! Co się tu stało? E, Accendio od razu dajemy i lecimy tutaj. I testujemy kolejne zaklęcia. E, kolejne zaklęcie, czyli e, Incansum Helios, e, uleczające zaklęcie. Po prostu ulecza wam H P. E, a, i jeszcze ostatnie zaklęcie, czyli którego wam nie pokazałem, Expungo. Czy, tylko muszę zrespić runę. E, na przykład tą. E, I dajemy Expungo i muszę tylko trafić w tą runę. E, Expungo e, kasuje runę. E, już wam pokazuję. Eee, tylko jeszcze muszę trafić. Oczywiście. Em, jak teraz nie trafię, to nie wiem. E, Expungo po prostu kasuje runę. E, no i to już by było na wszystko. E, teraz e, wam pokażę e, to zaklęcie, e, którego nie ma.
Nie, nie udało mi się znaleźć tego nagrania z, z tym zaklęciem, ale to było Arresto Momentum, czyli zaklęcie zatrzymujące jakby czas. W tej grze spowol-, spowalniające czas. No.
E, dobra, zaklęcie pokazane, a ja już się z wami żegnam. E, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.